No to dobra, to sprawdzałem tylko, czy z wszystkimi walczy. O, to jest Lavender Town, tu była ta wieża duchów, pamiętam. Ta, Pokemon Tower. Tu można Gastly'ego i Cubona złapać, ale dopiero potem. My tu wejdziemy dopiero, jak będziemy mieli taki wykrywacz duchów, że będziemy mogli z duchami walczyć, więc dopiero po czwartej odznace. Jak już będziemy mieli trzeciego Pokemona. No to pójdźmy się uleczyć może. Jeszcze jesteśmy niedaleko następnej sali, więc spoko. A może se, niech Seba se pod expi. Trochę. Tutaj nie będziemy na razie tego miejsca, tylko już idziemy na Route 8. A tu jakaś trenerka jest kolejna, która... O, ładna nucia, dobra, nie, nic nie mówiłem. Ta dziewczyna mi się tu nie podoba. O nie! Specjalną mnie też Clefairy. Nie cierpię jej. Ale nieważne, no dziewczyny w tej grze mi się... Nie, zapomnijcie o tym, co mówiłem. W Clefairy, no, z double kicka podążę za mną. No to nieprzydatny to jest ruch. Przydaje się tylko w podwójnych walkach bodajże, bo ściąga na siebie uwagę wroga, ale w tej serii nawet jeszcze nie ma podwójnych walk, więc zupełnie nieprzydatny ruch. A ten staruszek kogo ma? O, ziemniaka tu ma, Boże, no. Walczyliśmy już z takimi świrami, ale... Teraz by nam się Dig przydał, którego usunąłem przez przypadek, ale Trash też będzie. Trash też się nada. Trash słaby jest strasznie. O Boże. Czemu ja nie odstawiłem go? Może Odież go zabije. Może się uda. A, to pani. Nie cierpię tego Rora. Ale już Trasha nie musimy używać drugi raz dzięki niemu, więc... Vulpix. No, kolejny Pokémon ognisty ewoluuje dzięki kamieniowi. Na następny, no co ja zacząłem. A nawet wystarczył Cat. Ty no, Trash nie zabija takiego Growlithe'a, a Cat zabija tego. To jest dziwne.
Jakiś naukowiec. No ciekawe, kogo on ma. Grimera, o, Grimer, fajny Pokémon. Ziemno, nie, trujący chyba tylko. Bardzo lubię tego Pokemona, szczerze bym sobie go nawet wytrenował, ale skład wybrałem inny na tą serię, więc nie tym razem. Ale może jeszcze w jakiejś innej serii, którą nagram. Kto wie, Trasha może. Tak, to jest Muk wyższa jego forma. Oczywiście chyba po raz pierwszy Muka widzimy w sumie, ale wyższa forma chyba, może on dostał podtyp ziemny, tego nie wiem. Możecie mi napisać, czy dostał ten podtyp ziemny, czy nie. Spoko wygląda ten Muk, jak dla mnie taka błoto, taki góra błota, fajnie. A Grimer to w ogóle śmiechowo, taka góra błota z oczkami, ale już oczywiście skontuzjowani jesteśmy sobie z Horna taka może go zaatakujemy. O nie. No i zaczyna się. O, on sobie zwiększa obronę. Mamy jakiś spec atak? Nie mamy, no to Trashem. Go zabijemy i już. Kurde no. Tego nie rozumiem. Od Horna taka giną, a od Trasha nie. Dobra, i mała ścinka była, ale pokonaliśmy go w końcu, możemy iść dalej. Sludge to ma dużą szansę nawet, żeby zatruć Pokemona, ale oczywiście trującego jak Seba nie zatruje. Co to podwójna walka? To jest! To jednak w tej części są podwójne walki. Po raz pierwszy. A myślałem, że dopiero od trzeciej czy w generacji weszły podwójne walki. To się zdziwiłem, naprawdę. Czego ja użyłem? Miałem double kicka użyć. Ty sobie użyj Flameflowera. Zdziwiony jestem, muszę wam powiedzieć. No Boże. Może Seba level dostanie? No wątpię, ale może. O, na raz jeszcze się Weak Wicka może. Jigglypuff to jego wyższa forma. O, Jigglypuff. Co ja, sorry, przepraszam za ten błąd. Dobra. A kolejny nasz profesorek kogo ma? O, Koffing! Trujący Pokémon, też go bardzo lubię. Ale z Horn Attacka powinien paść. A nie, musi mieć dobrą obronę. Sludge'em nie może nas zatruć, więc bez sensu to w ogóle zrobił. Wymyślił sobie. Seba ma 37 level, więc spoko, też sobie XP. Z którą pierwszą walczyć? No mamy tu 3 do wyboru, to od góry może. Och, ona lubi Nidorana. To Nidokinga zobaczcie.
Horn atak. I pokonaliśmy go. O, ma Nidorinę, wyższa forma tej żeńskiej formy Nidoran. No i widzicie, no porównajcie sobie drugą formę mojego Seby do niej. Już wiecie, dlaczego wybrałem męską formę. I cięciem załatwimy Nidorinę. Kolejna nasza cheerleaderka. No, one identyczne są, wszystkie nawet ładne. A dobra, Seba z double kicka. Tak jak myślałem, pokonał Miauta, kolejny miał. To kolejny double kick padnie. Dobra. Szkoda, że nie ma czegoś takiego, że jak double kick na Nidokina na następnego Pokemona przechodzi, tu by wystarczyło to. Ale, no cóż, no. A zużyliśmy na jej Miauta aż 3 double kicki, ale pokonaliśmy. Po co jej 3 Miauty? No musi bardzo koty lubić, ale... Dziwne. Dobra, kolejna trenerka. Tym razem ona ma aż 5 Pokemonów. O Boże, ale to będzie długa walka. Dobra, horn atakami wszystkich pokonamy chyba. A Ratata. A też z Horn Attacka go weźmiemy, przecież padł. Wszystkich teraz Horn Attacka będę brać i zobaczę, że wszyscy padną. Na Sebę takiego Nidorana małego. Niepoważne trochę. Kolejny miot, już mnie te miauty wkurzają. No levela jeszcze nie będzie niestety po tej walce, więc możecie się zamęczyć. I Pikachu też z Horn Attacka pokonamy, bo czemu nie? O, nie ma nawet statyczności, Boże, to dobrze, bo tego nie lubię strasznie. Statyczności wrednej. Walcz ze mną! Może no. Dobra, i jakiś... A, ja myślę, że to rowerzysta, to motocyklista jakiś, dobra, Creamer. Seba z Horn Attacka może wygrać. Wygrać. No nie możemy już użyć Horn Attack, ale to nie problem, z kata go możemy wypaczyć. O, nie trafiliśmy, ale tym razem go potniemy. Zatniemy na śmierć. Seba ma 38 level, kolejny Grimer. Dwa katy, tak jak myślałem, wystarczą na niego spokojnie. W końcu jaka jest różnica leveli? 14. Seba sobie expi. Będzie ciężko mi trenować te pozostałe poki do składu, ale jeszcze nie da się złapać tych, co chciałem.
Ale już niedługo. Czy w tym odcinku będziemy mieli następnego poka? Ja jak obiecałem, tak będzie. I zresztą zaraz i tak będę kończyć ten odcinek, ale jeszcze zdobędziemy nowego poka, obiecuję wam. A dużo expa, nawet za te kurfingi to mogę z nimi walczyć. Na 2 katy padł. Smok, no to... No nawet za coś wali, ale to jest głównie ruch, którego się używa, żeby zatruwać, bo to ma bardzo dużą szansę na zatrucie ten ruch. Tak widzę. Same Pokemony walczą, trujące ma. My też mamy trująco ziemnego Pokemona, więc... Dobra, ale Seba już go pokonał. Dostajemy 460. Tu na razie nie możemy przejść jak w tamtym domku, bo musimy im dać herbatę. Nie, nie herbatę. Czy lemoniadę. Nie wiem, w każdym razie oni się wszyscy podzielą to na raz. Z tobą jeszcze chyba możemy walczyć. Na raz tą herbatką, czy lemoniatką, czy czym tam i wszędzie już będziemy mogli w takich zamkniętych częściach przechodzić. Seba, o, Seba kontra Poliwag. Poliwag. Typ wodny. Bardzo lubię tego Pokemona. Szczerze to bym go nawet złapał, ale tym razem chciałem innego wodnego Pokemona wytrenować. On ewoluuje przez... Potem dostaje podtyp walczący, a jego ostatnia ewolucja jest przez kamień, ale i tak bardzo lubię tego Pokemona. To strasza go też, że pokonamy. No, tak jak myślałem. To po kolejny Poliwag on ma 3, a ja traszam. No. Poliwag, właśnie jego wyższa forma. On już chyba ma podtyp walczący, nawet ma już strętę, więc nie zdziwił.